Halo, halo, siemano, boom, headshot, z tej strony Dawid osiem osiem trzy i dzisiaj nie ma żadnego let's playa, gameplaya i tego typu sprawy. Dzisiaj sobie porozmawiamy na temat, mm, pewnie już wiele osób z was o tym wie, czyli cytuję: Popuś ucieka przed Wisłą do Galerii Krakowskiej. Proszę Państwa, ja się na to napotkałem, scrollując sobie na Facebooku. No, standardowo oglądałem Facebooka, jak to zobaczyłem, to od razu weszłem, postanowiłem wejść na forum. Postanowiłem wejść na ich fanpage'a z tej ekipy i z tego, co zauważyłem, to po prostu, jakby to wam powiedzieć, no głupie, dlatego, bo po części to może być fake, ale do tego w końcu dojdziemy. Pierwszą sprawą jest taką, że na logikę patrząc, to Popek na pewno by nie uciekł, dlatego, bo o, oczywiście ja go nie bronię, żeby nie było, tylko po prostu Yy, pierwsze, no Popek chodzi teraz z ekipą, yy, tam ktoś chyba tam Borixon i Alibaba z nim chodzą, z tego co mi wiadomo, bo był ostatnio na rynku. Yy, drugie, no fakt co fakt, nawet jakby uciekł, bo w końcu ekipa, no to w razie W, no sprzęty mają, to spoko, ale od razu w Galerii Krakowskiej by się zrobił chaos, po prostu tłum, że Popek przyszedł, a dziewczyny by krzyczały i tego typu sprawy. Yy, A drugie, yy, obrażanie Wisły. No to proszę Państwa, to jest dla mnie nielogiczne, dlatego iż yy, no Wisła nawet jak to zrobiła, to co, no chcieli, to niech mają, Jezu. Jakby Popuś kibicował, oczywiście ja taki przykład daję, jakby Popuś kiedyś kibicował Wiśle, to Cracovia znowu się zrobiłaby to samo i yy, też by były hejty na Krakowie, no. Yy, no tego się akurat nie da niestety powstrzymać. Dobra, i yy, ten, następny temat. Yy, wiele komentarzy jest typu, no Popek był w Warszawie, to jest fake, fake, no teraz widzicie dwa komentarze, które mi wpadły w oko oczywiście. Yy, proszę Państwa, pewnie yy, te osoby może mnie oglądają, to yy, nie jest fake może, dlatego, bo jak się A cztery jedzie yy, do Warszawy, to jest godzina, półtora godziny max, jak się szybko jedzie, więc yy, no to nie jest kłopot jechać do Warszawy yy, szybko, tylko po prostu bramki. Ale one nie dają zbytnio opóźnienia. No to y, czas na drugie. No, no to tak, pierwsze. Popuś, y, jakby to powiedzieć, on nie, no nie uciekłby, tak na logikę patrząc, ale ja coś czuję, że to faktycznie może być fake, ponieważ nie ma żadnych dowodów, żadnego zdjęcia, nagrania, nic. Nikt nie pisał, y, w ogóle, bo szukałem, nikt nie pisał, y, że w Galerii Krakowskiej był Popuś i tego typu sprawy. No więc właśnie tak to jest, że jest wielkie prawdopodobieństwo, że to po prostu był bardzo głupi fake ze strony Wisły. Sam nie powiem, jestem za Wisłą, ale nie mam takich jazd, więc ja tam uważam na siebie. Czas na drugie.
Tam jedna osoba napisała, chciałbym w ogóle wyjaśnić komentarz, tam jedna osoba napisała, że no Popuś był dzisiaj czy tam wczoraj w galerii, tam w galerii, tam w Warszawie gdzieś. I proszę Państwa, jak zobaczyłem to na Facebooku, od, od razu weszłem na komputer i postanowiłem zrobić kilka ma- trochę materiału. Yy, więc yy, proszę, teraz widzicie pewnie moją yy, godzinę, którą yy, ten, wycinałem yy, te, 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 te komentarze w Paincie, tak w Paincie niestety. Widzicie moją godzinę i widzicie godzinę yy, dodania komentarza. Oczywiście też teraz możecie zauważyć godzinę moją, zarówno i godzinę, w której na niby yy, ten, dodali ten post, że Popusia yy, dojebali. Okej. Druga, druga kwestia, trzecia już lub czwarta. Czwarta kwestia jest taka, że rzekomo, rzekomy Popuś dostał dwie, cytuję, plomby, plomby w twarz. E, proszę Państwa, no widziałem zdjęcia wszystkie, no i Popuś nie wydaje mi się, żeby dostał plomby. Żadne, żadne, nie dostał na pewno po pysku. Zresztą nawet jakby dostał po pysku, to mało widoczne to by było, albo po prostu słabo dostał, dlatego, bo y, on, y, ten, pamiętam, że ćwiczył M M A, był na, na jakimś turnieju w Londynie i właśnie tego typu sprawy. No to wiecie, tak samo nie wiem, po co niektórzy hejtują Popka. Proszę Państwa, Popek to jest wspaniały artysta. Wielu z Was zna się mu zazdrości, dlatego, bo na przykład taka piosenka Wodospady, która teraz idzie,
To historia życia wzięta, a zaczyna się tak. Od chłopaka z getta, który chciał zdobyć świat. Wierzył bardzo mocno w swój potencjał i obiecał sobie, że spełni swe marzenia. Talentu i zaplecza to on raczej nie miał, ale uparty był.
ma po czterech miesiącach aż dwadzieścia, powyżej dwudziestu milionów odsłon. No każdy by tak chciał, na pewno, sam nawet bym tak chciał, nie zaprzeczam, ale ja po Popku nie cisnę. cisnę. Osobiście sam go słucham czasami, bo bardzo fajne ma kawałki, można się pośmiać. I no i to jest człowiek, który ma ambicje, no nie wstydzi się tego, fakt co fakt, pociął sobie twarz, no to było głupie w sumie. Ale zrobił to, bo chciał, to jest jego życie przecież, no nic nie zrobimy, ale odbiegamy powoli od tematu. Więc już wiemy, że to jest prawdopodobnie też fake, dlatego bo nie ma nic, żadnych dowodów, jak wspominałem wcześniej, nic nie ma. Więc moją osobistą recenzją będzie tak, że to jest prawdopodobne, lecz bardziej podchodzące pod fake, dlatego bo zero dowodów. I oczywiście Popek wątpię, żeby uciekał jeszcze z dwiema osobami. No to okej, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Mam, mam nadzieję, że wam się spodobał. Mówił Dawid osiemdziesiąt trzy, zostaw lajka, suba i pokaż swoją opinię w komentarzu. Dziękuję, do widzenia, na razie, yo.